Cześć, z tej strony Kala. Witam Was w najnowszym filmiku stworzonym dla Świata Pasji. Dzisiaj chciałabym wspólnie z Wami ozdobić czekoladownik. Wybrałam sobie taką bazę z papieru kraftowego oraz kolekcję Craft O'Clock Forever Blue, do której wzięłam też dodatki z kolekcji, w moim przypadku kwiatki, ale mam też kilka elementów z gratisowego paska. Oprócz tego będziemy potrzebowali taśmę dystansową, wykrojnik z serwetki bądź papierową serwetkę. Ja tutaj mam wykrojnik z Craft Passion, tekturkę. Ja wybrałam sobie taką starą tekturkę ze sklepińca, którą chciałabym pomalować i do tego wybrałam farbki Easy Ink, białą i niebieską. Myślę, że je wymieszam i zrobię taki delikatny niebieski kolor. Narożny dziurkacz do robienia takich nacięć do zdjęć. Do ozdoby wzięłam też sznurek woskowany w dwóch kolorach, biały i niebieski, kwiatki. Ja akurat mam tutaj takie, które sama zrobiłam, stokrotki, czy tam sweethearty. No i taki kwiatek niebieski z Primy, napisy. Oczywiście klej, nożyczki, coś do cięcia typu gilotyna. To co? Zaczynamy. Myślę, że na początek pomaluję tekturkę, żeby zdążyła wyschnąć, bo nie chcę używać nagrzewnicy. Chyba trochę za jasno. Spróbuję użyć mgiełki pastelowej z Arts, to jest kobalt, ale nie wiem, czy ona działa. O. Dobra, więc jeszcze to użyłam. I zrobiłam taki postarzany efekt. Ok, no to też niech schnie. Tymczasem to zabiorę. Ok, to sobie schnie na boku. Ja się zajmę serwetką.
Chyba ładnie się wycięła. Zaraz zobaczymy. Ok, nieźle. Tu trochę mi nie docięło, ale to są dosłownie takie meszki. Mam bardzo ładną serwetkę. Zabieramy się za wybór i docinanie papieru. Ok, zobaczmy, to już prawie wyschło. Kurczę, tak kolorystycznie mi nie pasuje. To jest bardziej szare. To co, na brązowo to przemalować? Albo mgiełką brązową. O, też dobra. To zanim dotknę, to jeszcze postaram się to przemalować trochę jednak. Ok, wziąłam sobie Distress Stain Spray. Zrobię to po prostu ciemne. No nic, wynika to z tego, że jednak ten kolor nie udało mi się takiego koloru uzyskać, jaki bym sobie życzyła. Więc zrobimy to takie zupełnie postarzane. Teraz sobie to No, trochę bardziej już mi się podoba. Ok, jeszcze to postarzę w takim razie. Czas na mierzenie czekoladownika. Mój ma szerokość 19 cm. Trochę tu będę miała problem, ale pomyślałam, że to po prostu okleję tak jakbym oklejała zwykłą bazę i to sobie to wytnę nożyczkami. Nie będę kombinowała. Więc potrzebuję 28,9. 19 minus 2 mm, bo ja, albo 3 mm. Ja zawsze robię 3 mm mniej. Od razu, skoro mam to rozłożone, to pokażę Wam, gdzie mam miejsce na życzenia. O nie, zgniotłam tekturkę. Pewnie krzyczałyście, że gniotę. Więc tak, nacięłam sobie mój papier, który będę wyklejała od środka. I teraz docinam papier biały, tu zwykły biały papier, który docinam o centymetr mniej niż wymiar tej kartki. Czyli jak tutaj miałam 18,7, to tutaj będzie 17,7. Tak. I jak na szerokość miałam 8,5, to tu będzie 7,5. I przed wklejeniem ja tą kartkę sobie tu już wkładam, wtedy łatwiej nam przede wszystkim ją włożyć, później przykleić. Proszę, tak to wygląda.
Dzięki temu rozwiązaniu nasz czekoladownik czy kartka nie jest jednorazowego użytku, bo osoba obdarowana może ją przekazać dalej. Dla mnie to jest akurat atut, że ta kartka będzie wyciągana, ktoś może nową kartkę sobie dociąć, wkleić własne, wsadzić własne życzenia. To nic nie jest wklejone na stałe. Jeszcze tak myślę, żeby sobie tu przyciąć okładkę na okrągło. Będzie to według mnie fajniej wyglądało. Ok. Ok, tak jak wspominałam wcześniej, to po prostu tutaj przykleję. Tak się zastanawiam, żeby to w miarę, może staram się mniej więcej zaznaczyć, gdzie jest to wycięcie, żeby tu nie smarować klejem. Oczywiście domyślam się, że to nie będzie jakoś super precyzyjne zaznaczenie, ale pomoże. Że nam się tu nic nie rozjechało, to jeszcze te brzegi nasmaruję klejem.
No dobra, chciałam to przykleić na tą taśmę dystansową, ale nie chce mi się jej aż tak docinać, więc wezmę sobie takie kosteczki, które kiedyś kupiłam w Świecie Pasji. Ich już chyba nie ma, <laughs> bo one były naprawdę... To jest pół na pół, nie, to jest 2 mm na 2 mm albo 3, coś takiego, kosteczki. One są naprawdę tyci tyci, ale do takich ażurowych wzorów idealne. Dodatkowo kosteczki zawsze podklejam sobie klejem, żeby mieć pewność, że nie puści ten klej, który jest na kosteczkach bądź na taśmie.
Myślę, że to po wyschnięciu i po odleżeniu po prostu będzie w miarę ładnie się domykać. Poza kamerą jeszcze dokleiłam tutaj dwie perełki, bo stwierdziłam, że no zrobiła się tu nieładna dziura i jak się od góry patrzy na ten czekoladownik, to dobrze było, żeby tu było coś jeszcze. Więc tak się prezentuje mój czekoladownik. Jeszcze jak to wszystko całkowicie wyschnie, tutaj pokoloruję sobie to skrzydełko, żeby nie było takie dwukolorowe, bo jednak nie pomyślałam, że ono będzie wystawać. No i z tej strony też będzie widoczne. Więc tak się prezentuje w okazałości cały czekoladownik. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Dzięki za oglądanie. Pa!